21 czerwca w Szkole Podstawowej nr 2 imienia Władysława Węglowskiego w Sędziszowie Małopolskim odbyła się uroczystość zakończenia roku szkolnego, która zgromadziła uczniów, nauczycieli oraz rodziców. Dzień pełen radości i wzruszeń stał się okazją do podsumowania całorocznej pracy i nagrodzenia osiągnięć uczniów. Uroczystość rozpoczęła się od odśpiewania hymnu szkoły, co stworzyło podniosłą atmosferę.
Mówią od nas od lat dwójka, niby zwykła podstawówka. Mury stare, lecz szacowne, krótko mówiąc, ślad historii. Czy mam rano iść do szkoły? W głowie miewam myśli różne. Nauka pracą jest nielekką, lecz pozwoli poznać świat. Nasza szkoła ukochana, zawsze gwarna, rozśpiewana. Śpieszą do niej już od rana młodzi ludzie żądni wiedzy. Chcemy lepiej jak najczęściej przyjaźń miła w nasze serca, wierzyć, w siłę swą uwierzyć, mądrość, pokój w świecie szerzyć. Masz w tych salach do poznania ludzi setki lub tysiące. Tutaj możesz zawrzeć przyjaźń i obudzić moce śpiące. W Sędziszowie, w centrum miasta, zbiera się ludzi gromada. Żarty, śmiechy i gwar rozmów. Będzie dobrze, myślą młodzi. Nasza szkoła ukochana, zawsze gwarna, rozśpiewana. Śpieszą do niej już od rana młodzi ludzie żądni
Dyrektor szkoły Grzegorz Bożek powitał zgromadzonych i zwrócił się do uczniów z ciepłymi słowami, podkreślając ich wysiłki i osiągnięcia.
Za wami okres wytężonej pracy, czas wielu doświadczeń i przeżyć, osobistych sukcesów. Gratuluję wam wszystkim, dziękując za trud.
Jednym z wyróżnionych uczniów był Krzysztof Stec, który zakończył rok szkolny z wyróżnieniem. Jak powiedział nam, uroczystość zakończenia roku szkolnego jest dla niego bardzo ważna.
Przede wszystkim podsumowuje moje zmagania w tym całym roku szkolnym, no i ogólnie dzięki temu też ona uświadamia mi, ile tak naprawdę dokonałem w tym roku szkolnym, no i mogę sobie wreszcie w końcu odpocząć.
Krzysztof Stec podzielił się swoją receptą na świadectwo z paskiem.
No, trzeba być przede wszystkim zdeterminowany do celu, a także uparty, żeby no, dążyć do tych swoich osiągnięć wymarzonych.
Przed uczniami teraz 2 miesiące zasłużonej przerwy od nauki, choć wielu z nich będzie tęsknić za szkolnymi murami.
Będę na pewno bardzo tęskniła za szkołą, za nauką, za moimi przyjaciółmi. Dla mnie chodzenie do szkoły jest największą przyjemnością. Bardzo lubię spędzać czas w szkole.
Za kolegami, przyjaciółmi, z którymi cały czas no, rozmawiałem, za panią wychowawczynią, która no, troskliwie się nami opiekowała.
Na uroczystości obecny był burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć. W swoim przemówieniu podkreślił, że szkoła podstawowa nr 2 jest największą szkołą w gminie. Burmistrz wyraził wdzięczność wszystkim zaangażowanym w pracę placówki, dziękując nauczycielom, pracownikom administracyjnym i rodzicom za ich wkład w rozwój szkoły.
Tych szkół mamy 14. To jest największa szkoła. W następnym roku będzie was ponad 500 uczęszczających do tej placówki oświatowej. Gratuluję Wam wyników osiąganych przez cały rok szkolny, 10 ponad miesięcy wytężonej pracy, nauki. Dziękuję również pani dyrektor, panu dyrektorowi, wszystkim nauczycielom, wszystkim pracownikom obsługi i administracji w tej placówce za sprawne prowadzenie przez cały rok szkolny tej największej, jak już mówiłem, szkoły w Sędziszowie Małopolskim. Dziękuję również rodzicom za zaangażowanie. Często spotykamy się z rodzicami z różnych szkół, również z waszej. Są ciekawe, bardzo ciekawe inicjatywy, które jak najbardziej chcemy i będziemy wspierać w kolejnych latach.
Uczniowie przygotowali również program artystyczny, który dodatkowo uświetnił uroczystość. Były tańce, śpiewy i recytacje, które wzbudziły aplauz zgromadzonych. Występy te były dowodem na to, że szkoła dba nie tylko o rozwój intelektualny, ale także o talent artystyczny swoich uczniów.
Dziś opowiem o lisku ekologu. Jak na liska praktyki dobre ma.
Sadzi drzewa, o zielnik swój malutki dba, a pogodę to umie czytać z gwiazd. Zna przyjaciół swych wszystkich od podszewki. Wie, co jedzą, co piją i gdzie śpią. Nie dla hecy, dla niego to nie plotki. Skąd? A nauka to ekologię trzon. To żadna zagadka i gratka jest dla kogoś, kto kocha przyrodę. I z bliska już dzisiaj przykład weź i zostań ekologiem. To żadna zagadka i gratka jest dla kogoś, kto kocha przyrodę. I z bliska już dzisiaj przykład weź i zostań ekologiem. Każdy z nas wie co nieco o naturze i liska takiego w sobie ma, który kocha to wszystko, co mu ziemia da i odwdzięczyć się chce każdego dnia. Więc już zawsze podlewaj wszystkie kwiatki i przytulaj zwierzęta, które znasz. A gdy zwątpisz, zapytaj lisa, radę ci da, jak być z ekologią za pan brat. To żadna zagadka i gratka jest dla kogoś, kto kocha przyrodę. I z bliska już dzisiaj przykład weź i zostań ekologiem. To żadna zagadka i gratka jest dla kogoś, kto kocha przyrodę. I z bliska już dzisiaj przykład weź i zostań ekologiem.
A kiedy będzie słońce i lato, pójdziemy sobie na spacer z tatą. Ja będę miała nową sukienkę. Tato mnie będzie trzymał za rękę. Pójdziemy wolno, prosto przed siebie. Będziemy liczyć chmury na niebie. Będziemy liczyć drzewa przy drodze. Będziemy skakać na jednej nodze. Miniemy kino, szkołę, aptekę. Spojrzymy z mostku prosto na rzekę. Jeszcze okruchy rzucimy falom, kupimy w kiosku różowy balon. Będziemy cieszyć się jak nikt na świecie. Kochany Tata i ja, jego dziecię.
Każdy dzień, zwykły dzień, zostawia ślad wspomnienia. Minął już ostatni rok, przeminął jak marzenia. Żegnaj wczorajszy dniu, zostaw choć parę zdarzeń i kilka zwykłych spraw. Pozwól przypomnieć czasem, żegnamy dzisiaj was. Choć zostaniecie sami, wspomnijcie czasem nas, wam serca zostawiamy. Jak dobrze jest być z wami tu, lecz czas jak wiatr ucieka. Dobrze jest powrócić, gdy wiesz, że przyjaciel czeka. Żegnaj wczorajszy dniu, zostaw choć parę zdarzeń i kilka zwykłych spraw. Pozwól przypomnieć czasem, żegnamy dzisiaj was. Choć zostaniecie sami, wspomnijcie czasem nas. Wam serca zostawiamy, żegnaj wczorajszy dniu. Zostaw choć parę zdarzeń i kilka zwykłych spraw. Pozwól przypomnieć czasem, żegnamy dzisiaj was. Choć zostaniecie sami, wspomnijcie czasem nas. Wam serca zostawiamy.
Po zakończeniu oficjalnej części uroczystości uczniowie odebrali świadectwa i udali się na upragnione wakacje. 2 miesiące wolne od nauki będą dla nich czasem odpoczynku i nabierania sił na kolejny rok szkolny.